Hej, witam wszystkich. <clears throat> Mam problem z Nexusem siedem, zresztą, zresztą nie tylko chyba ja. No, zademonstruję, jak to wygląda, prawda? Problem pojawia się, gdy na przykład tablet leży na jakiejś poduszce, jest odizolowany od, od ciała, prawda, i tak dalej, nie ma takiego kontaktu. Jak widać, że ekran działa z opóźnieniem lub nie działa wcale. Potrafi się nawet zrobić coś takiego. Proszę bardzo. W przypadku dwóch palców tak samo raz wykrywa, raz nie wykrywa. O, teraz w ogóle zupełnie nic, dopiero przy ruszeniu i tak samo przy pojedynczych jakichś kliknięciach. Dzieją się takie dziwne cuda, jak na przykład teraz. O. Także zgłaszałem problem, znaczy byłem w sklepie, prawda, wymienili na drugi, to samo, wymienili na trzeci, to samo, sprzedawca w sklepie otwiera czwarty, jest to samo. Gdy weźmiemy tablet do ręki, ten problem już występuje bardzo sporadycznie, jak zresztą widać, prawda? Ale jeśli jest, mówię, odizolowany, leży po prostu na poduszce czy na czymś, że nie ma styczności z, z ciałem, prawda, to, no to problem jest dosyć poważny.